Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
Witaj, Aniela, jesteśmy znowu u Anieli. Aniela, powiedz, jak zareagowałaś, jak mnie zobaczyłaś, jak ja tutaj do Ciebie przyszedłem. Co sobie pomyślałaś?
No to właśnie jest pytanie, bo myślałam, że to policjant z kryminalnych wpadł.
Żartujesz?
Naprawdę sprawiacie takie wrażenie razem z Alą, że jakby po prostu tego gwiazdkę wyjąć i jesteście już...
A wiesz co, muszę Ci powiedzieć, że wczoraj mieliśmy taką sytuację, jak byliśmy na dworcu centralnym. Podchodzę też do, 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 do ludzi, którzy tam siedzieli. Zapytałem, czy porozmawiają ze mną, to od razu odebrali mnie jako kryminalnego. Jeden, jeden z mężczyzn wstał, poprosił mnie, żebyśmy odeszli na bok i zaczął mi opowiadać różne tam sytuacje, które, które się wydarzyły na tym dworcu. Po prostu wziął mnie za, za, za człowieka, który pracuje w policji.
Tak. Nie wiem, czemu tak jest, po prostu inna para nie sprawia takiego wrażenia, a wy sprawiacie wrażenie już jako po...
No to
kryminalni. Nie wiem, od czego to zależy tak naprawdę. Tak szczerze. No to jest pytanie bez odpowiedzi chyba.
ja tutaj też nie znam odpowiedzi na to pytanie i, i nie wiem, czy to dobrze, czy źle, bo, bo możemy po prostu swoją, swoim wizerunkiem odstraszać ludzi od nas.
To dobrze, w sumie to jesteście, tak wzbudzacie respekt u ludzi.
No dobrze, a powiedz mi, Aniela, co tu się przed chwilą wydarzyło, bo tutaj nagrywaliśmy i tam ktoś po prostu krzyczał.
Tak, to właśnie przed chwilą e, pani podeszła tutaj z dzieckiem i chciała bez, żeby mi zerwała, bo tutaj rośnie piękny bez, bia biały też. W sumie nie zerwałam tego białego,
No jest piękny bez, tak.
bo już to są ostatki bezu.
Biały i fioletowy.
On zaraz przekwitnie i to wszystko opadnie. I chciała, żebym jej zerwała i zerwałam jej bukiecik taki. I zarobiłam w sumie na tym. Dała mi normalnie dziesięć złotych.
<laughs> O proszę, to nawet się opłacało podejść.
No. No, dzi- dziwne sytuacje się, się dzieją. Dlatego jestem ciekawa, co dalej będzie w moim życiu, bo to nie...
No nie jest w stanie człowiek przewidzieć tego.
Nieskazane są wyroki boskie. Nieznane są wyroki boskie.
No jak najbardziej. Człowiek nie jest w stanie przewidzieć tego, co będzie jutro. Czasami to jest, to jest kwestia, kwestia losu.
Nie jest w stanie. To są niespodzianki każdego dnia. Tak. To są...
Można sobie planować, można sobie układać życie,
Życie to niespodzianki.
ale jednak nikt do końca nie wie, co mu los przyniesie.
Tak.
Bo można na przykład, nie wiem, pójść, zagrać w jakąś loterię, wygrać jakąś kwotę i, i twoje życie może się zmienić.
No dokładnie. Ale chyba bym nie zagrała. Ja nie grałam w maszyny na przykład. Parę razy tam grałam, ale mnie to jakoś nie, nie wciągnęło.
Mówisz o maszynach?
Kom- kompletnie tak. Nie, nie wciągnęło mnie. To nie, nie jestem osobą, która e, się łatwo uzależnia. O, tak można powiedzieć.
Okej.
Ja to łatwo umiem przerwać też. Coś mnie zainteresuje, ale potem y, z czasem to się nudzi i ja po prostu od tego odchodzę i ja nawet następny dzień nie pamiętam, że to było.
Czyli, czyli...
A ludzie twierdzą inaczej też, że ja jestem uzależniona od tego, od tego. Ja jestem uzależniona od tytoniu, to mogę stwierdzić, to jest fakt, ale od innych używek nie.
No rozumiem. A powiedz mi jakieś takie zainteresowania, e, jakieś hobby? Coś w życiu takiego miałaś, co, co lubiałaś robić?
No teraz y, właśnie nie mam czasu na hobby, bo w sumie to ja nie miałam nigdy takiego hobby. Nie wiem właściwie, co mnie interesuje. Jestem w takim wieku, że chcę ciszę i spokój, wolę sobie z książką usiąść i poczytać, niż imprezować.
A jaki temat książek lubisz?
Psychologię to na pewno. Co tam komu w głowie, co w głowie komu huczy. <laughs>
Okej. Jeszcze jakieś?
Nie, no głównie chyba to.
Psychologia Ciebie interesuje?
Tak. No i znaczy czytanie to swoją drogą. Bardziej lubię oglądać takie jakieś kryminalne zagadki.
Mhm.
Oni się dopatrują, kto kogo tam zabił czy nie zabił. I się doszukują. Rozwiązują zagadki te. W końcu się... Tak jak detektyw Monk, czy co, co, coś tam.
Coś w tym stylu.
Kryminalne zagadki Las Vegasach. No to jest ciekawe, naprawdę. Fajnie się to ogląda, ale z czytaniem to jest u mnie... No to trzeba szybko te kartki jakoś przewijać, nie? Żeby to czytać. Ja tak nie umiem. Moja matka potrafiła ty, taką książkę przeczytać w tydzień, co mnie jedna strona po prostu tak ciężko i ciężko i ciężko mi to przyszło. No nie da się przeczytać wszystkich książek. A tyle jest ciekawych, nie?
No jest bardzo dużo ciekawych książek.
Każdy człowiek by chciał dużo książek przeczytać, ale to jest niemożliwe. Żeby tyle książek e, po prostu e, przez całe życie tyle mądrych książek przeczytać, no nie potrafi tego każdy człowiek. Ja się zastanawiałam ostatnio nad tym.
Tyle książek, a żaden człowiek nie przeczyta wszystkich.
No myślę, że nie ma takich ludzi, co by przeczytali wszystkie książki.
I nowe jeszcze wychodzą. Jeszcze nowe wychodzą, to lepiej film chyba oglądać i lepiej sobie chyba, nie wiem, na YouTube jakoś obejrzeć.
Zawsze warto przeczytać książkę i obejrzeć film, to, to wtedy jest jakieś porównanie.
No to jeszcze lepiej, to kiedy zabrać czas na to znaleźć. Szybko mija czas. Nie wiem jak u was, ale u mnie on zapieprza.
No tak, niedawno mieliśmy zimę, już zaraz będzie lato i potem znowu zima.
On strasznie za szybko leci czas.
A masz jakieś plany na zimę?
Na zimę teraz?
Tak. Myślisz o tym, żeby gdzieś się schronić, żeby...
O Jezu, właśnie sobie ostatnio... Nie, no ja właśnie mieszkam tutaj w zimę. Ja tu mieszkam w zimę przecież. Z Danielem.
I co, dało się mieszkać? Nie było zimno?
Jakoś żyję, to się dało. To mieszkaliśmy. Jak się przytuliliśmy do siebie, to ciepło było. A nie było z tym problemu.
Ja wcześniej Cię pytałem, czy chciałabyś mieszkać w takim hostelu, mieć swój, swój pokój taki samodzielny i po prostu tam w nim sobie żyć.
No, wiesz, no niby chciałabym, ale to jest kwestia pieniędzy, tak?
A co stoi na przeszkodzie?
Ja musiała, ja musiała...
Jeżeli to jest siedemset złotych miesięcznie, to, to chyba jesteś w stanie mieć takie pieniądze.
Ale dla mnie to jest ogromna ilość pieniędzy. Zależy, kto patrzy na to. Dla jednego to jest, tak jak dziesięć groszy, dla mnie to jest mnóstwo pieniędzy.
Okej.
Ale na razie,
Czyli tutaj jest, jest, jest po prostu problem pod względem finansowym, tak? A, a jeżeli miałabyś takie pieniądze, czy, czy byś chciała skorzystać po prostu z tego, żeby zamieszkać w takim hostelu?
gdybym sama miała teraz pieniądze, sama, tak po prostu teraz taką gotówką była,
Tak, żeby cię było stać na, tak, żeby cię było stać na ten hostel, czy, czy chciałabyś skorzystać?
z, ki- z kilka tysięcy, oczywiście, żebym się przeprowadziła teraz do hostelu. Ale jest taka sytuacja, jaka jest i ja też nie będę narzekać na to, bo ja nie jestem typem człowieka narzekającego na swój los. Widocznie tak Pan Bóg chciał, a innego dnia On zmieni mi sytuację. Tak widzisz, mieszkałam tutaj parę miesięcy, ktoś mnie wziął do hostelu. Zmieniło się? Zmieniło się, tak? Ja wiedziałam o tym, że się zmieni.
To tak jak rozmawialiśmy, to, to, to jest nie wiadomo, co będzie jutro, bo, bo to może los przynieść nam.
No dokładnie, ale cie, było cierpliwie poczekać, tak? I ktoś mnie w końcu do tego hostelu wziął, tak? To jest kwestia po prostu cierpliwości i spokoju, żeby ktoś tam mnie e, w końcu wziął za rękę i do tego hostelu wziął.
No my też mieliśmy wielkie szczęście,
Do, na normalne, na normalne warunki.
że Ciebie tutaj spotkaliśmy, bo tak jak mówiłaś, tydzień czasu Ciebie tu nie było, my tu przyjechaliśmy. No i, i spotkaliśmy się, a spotkaliśmy się dlatego, że, że pokłóciłaś się z chłopakiem.
No tak, tak wyszło, że akurat nasze drogi się spotkały, bo gdybym ja się z nimi pokłóciła, gdybym ja tutaj nie wróciła, to nie.
No to byśmy się nie spotkali.
Po prostu, widzisz, rządził los tak. Nie wiem czemu.
No właśnie, no także my tego, my tego nie znamy, co możemy, tak jak mówię, planować sobie, ale nie znamy tego, co będzie.
To, to jest też dla mnie cieka- ciekawa sytuacja.
To, to może się wydarzyć.
Nie, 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 myślę, nie, nie ma co planować tego, co będzie.
Znaczy, no ja jestem za planowaniem raczej yy, i lubię mieć wszystko zaplanowane, ale no jednak los daje nam to czasami.
Różne rzeczy nam podsyła. Różne rzeczy. Ja nie...
Tutaj się z Tobą zgodzę, Aniela.
No, ja oddam swoje życie w rękach, bo to śmiesznie zabrzmi, ale e, wiesz, no Boga. Niech On kieruje już, ja już nic nie planuję, niech On sobie tam planuje moje życie, bo ja już nie mam siły na to.
Rozumiem.
Już ta, tyle niespodzianek miałam w życiu, mimo że mam dopiero trzydzieści trzy lata, to nie jest dużo. To nie jest dużo, prawda?
No nie, no jesteś bardzo młodą osobą.
No nie jest dużo, prawda? No nie jest dużo, a już tyle niespodzianek miałam w życiu, że już mnie chyba nic nie zdziwi. No, no nie zdziwi mnie nic. Ja po prostu tylko tak wezmę sobie rękę oprę i tak mówię, dobra, dawaj dalej, co tam masz <laughs> dla mnie, Bogu. <laughs>
Czyli Pan Bóg jest Twoim reżyserem, tak?
Dokładnie.
A coś takiego, mogłabyś powiedzieć o czymś takim, co Ciebie najgorszego w życiu spotkało?
Tak.
Miałaś taką sytuację, co, co tak e, może byś chciała o tym opowiedzieć?
Najgorszego ostatnio? Czy w ogóle przez całe życie?
No tak przez całe życie.
No to już nie pamiętam, bo ja szybko zapominam o takich rzeczach złych, co mnie spotkają. Wiesz, ja po pięciu minutach ja nie chcę, ja to zostawiam, niech on tu sobie będzie to, co było tam złego.
Nie chcesz o tym pamiętać, tak? Nie cofasz się do tyłu.
Nie żywię, żyję tym do, dobrym, dobrym moim humorem, a nie to, co mi kiedyś ktoś tam zrobił, a nie to, kto mi to nie zrobił.
No ja też uważam, że trzeba zawsze iść do przodu, nie ma co się cofać i tam oglądać się za siebie.
Nie. Nie, nie będę życia marnować na to, co było, bo ja żyję tak z każdą chwilą, wiesz, takim o, oddech życia, z każdą sekundą. A i tak y, mówię, że czas zapieprza mi strasznie. Ja nie mam czasu nie mieć czasu, wiesz? Nie mam czasu bardzo szybko.
Mhm, szybko ci czas ucieka.
Ja, no, ja się dziwię, że wy w ogóle tutaj jesteście, szczerze, bo <laughs> ja nie wiem, jak wam czas upływa, ale ja to Nawet jeden dzień, jak ja sobie sama posiedzę, to jest i tak mało. Na niczym nie robię, po prostu leżę. A i tak ten czas tak goni, tak goni, tak goni, że normalnie to nie dościgniesz. Ja nie wiem, nie, nie wiem, u was jakoś tak inaczej leci czas, a u mnie to no po prostu przyspiesza, wiesz, tak jakoś inaczej, nie wiem.
No ja powiem Tobie, Aniela, że nam też ten czas po prostu ucieka przez palce cały czas i jesteśmy, cały czas gonimy.
No właśnie się dziwię, że wy dzisiaj tutaj jesteście i w ogóle poświęciliście mi czas, że wy tu chcieliście w ogóle być. To mnie dziwi. I za to po prostu musiałam, no, no, no szacunek, no, no wielki szacunek, wie, więcej niż komukolwiek.
No, z naszej strony również do Ciebie.
Ktoś chciał przyjechać do mnie
No i przy, mieliśmy tyle szczęścia, że Ciebie tutaj spotkaliśmy.
i, i w ogóle mnie odwiedzić. No po prostu to, to, to ja nie wiem, mi się w głowie to nie mieści. No to dziwne jest, wiesz, ja, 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 popatrz, ja nie mam czasu odwiedzić rodziny, a mogłabym to do kuzynostwa pojechać. To już kilka lat u nich nie byłam, rozumiesz? Kilka lat nie byłam u swoich kuzynów, nie wiem, co się u nich dzieje. Ostatni raz na ślubie byłam tylko y, mojej siostry. A tak to po prostu leżę i ja nie wiem, co ze sobą zrobić, ale to nie to, że mi się nudzi. Po prostu leżę sobie tak, jakbym już w ogóle nie była na tym świecie.
Chilloutujesz sobie po prostu.
Ale to i tak jest mało. Bo ja tak chilloutowałam tydzień. To i tak jest mało. Czas właśnie e, przez palce ucieka strasznie. Nie wiem, jak to się dzieje.
No w naszym przypadku to jest kwestia tego po prostu poukładania całego harmonogramu i, i staramy się ten czas jakoś wykorzystać.
Tak, ale wiesz, miej u, na uwadze to, że ja nie pracuję też, nie? I ten czas jakby jeszcze szybciej leciał. A ludzie, którzy pracują po osiem godzin czy tam po dwanaście, to jak im musi, musi ucie- uciekać czas? Może im jakoś mniej ucieka, nie wiem. Po prostu to jest dla mnie trochę dziwne.
Znaczy wydaje mi się, że jeżeli robisz coś, co lubisz robić, no to ten czas może szybciej po prostu, tak odczuwasz go, że szybciej ucieka. A jeżeli na przykład robisz coś, czego nie lubisz robić, taki na przykład człowiek pracujący gdzieś w jakiejś fabryce, idzie do pracy i robi coś, co uważa tak, jakby to robił za karę, to myślę, że jemu ten czas się dłuży.
E, jak pracuję?
Tak, jak pracuje, jak, jak robi coś, co, czego nie lubi po prostu robić.
A, no kiedyś, e, jak miałam tam naście lat, to i mogłam znaleźć y, czas na pracę i na imprezy wtedy. Pracowałam, później imprezy i jakoś ten czas inaczej. Teraz im jesteś starszy, tym chyba bardziej ten czas płynie, nie wiem.
No to, to, to też pewnie jest jeden z czynników.
Im jesteś starszy, tym bardziej płynie, tak?
No ja, ja tak odczuwam, tak. Z roku na rok jakoś ten czas mi też, też faktycznie szybciej ucieka. To prawda.
No właśnie, no to jest, to jest dziwne. To tutaj trzeba się zastanowić chyba. Nie wiem, ja z-, może pewnego razu pójdę do tej pracy, pójdę pracować na te osiem godzin, proszę bardzo.
No ale to już będzie w następnym odcinku. Pozdrawiamy Cię, Aniela.
No, pozdrawiam, okej.
Trzymaj się, cześć.
No, dziękuję, cześć.
Uh.